Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. I tak, szybciutko, bo mam, kurczę, mam tyle do powiedzenia, że w zasadzie nie wiem, czy starczy mi czasu, a mam go ograniczony. Brawo Rocket! Tak na marginesie. Słuchajcie, po pierwsze latamy na mapce Równina Nebandan. Świetna mapa do latania, jeśli chodzi o mnie. Bardzo ją lubię, tak samo jak Rocket. Jest troszkę inna, czasem lata się dosyć ciężko, trzeba być też troszkę mniej narwanym, bo tutaj jest wszystko poodkrywane jak tylko się da. Także trzeba po prostu latać dosyć spokojnie. To jeśli chodzi o gameplay. A teraz co mam wam do powiedzenia? Mam, kurde, parę tematów, w zasadzie trzy. Zacznę od pierwszego, nie tego, który jest tytułowy, że tak powiem. Słuchajcie, Sony potwierdziło brak kodowania HDCP na wyjściu HDMI. Zajebiście. Bardzo mnie to cieszy. Myślę, że w ten sposób mój drobny problem z tym, co wybieram, został rozwiązany. Oczywiście nie kupię w tym samym tygodniu konsoli, ale mogę śmiało teraz powiedzieć, że jeśli Xbox nie powie, że słuchajcie, macie live'a dostępnego w Polsce wtedy i wtedy w miarę szybko, bo jak wiemy konsola Xbox, konsola PS4 będzie dostępna, brawo Rocket, będzie dostępna już w listopadzie pod koniec, no to 90% PS4, także jestem bardzo zadowolony z tego, że nie będzie tego kodowania, że będzie można spokojnie sobie bezproblemowo nagrywać gameplay z gry, bo o to mi chodzi. Super. Bardzo mnie cieszy ta informacja. Kolejna sprawa. Słuchajcie, <laughs> przesadzacie lekko. Ponad 100 zgłoszeń do tego konkursu mojego poprzedniego. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to tutaj w tym momencie macie link, możecie wziąć w nim udział. No, słuchajcie, przytłoczyliście mnie tym wszystkim, delikatnie rzecz biorąc, i wiem teraz, że jeśli będę robił jakiś konkurs w przyszłości, to słuchajcie, będę musiał wymyśleć go w jakiś inny sposób. Tutaj, kuźwa, widzicie, co się stało? No niestety, no już nic na to nie mogłem poradzić. W jakiś inny sposób, bo słuchajcie, tyle jest tych zgłoszeń i wszystkie są naprawdę na tyle zadowalające, że w zasadzie prawie każda zasługiwałaby na tą koszulkę. Mam jedną taką swoją ulubioną, ale myślę, że po prostu zrobimy to tak, że jeśli coś moim zdaniem będzie naprawdę zajebiste i bezkonkurencyjne, to to będzie jedna koszulka, a na drugą po prostu zrobię losowanie, które nagram na was tutaj na filmie. Jakieś takie programy są, które podają losowe liczby i tak to po prostu zrobimy. W każdym bądź razie liczba w cudzysłowiu i nie w cudzysłowiu komplementów, którymi mnie w tym filmie obarczyliście, przekroczyła wszelkie moje zdrowe <laughs> granice. Ja się bardzo cieszę, że oczywiście tak na mój temat mówicie, tak mi słodzicie, piszecie, także moje ego urosło plus 50 co najmniej. <laughs> Śmieję się teraz oczywiście, ale bardzo się cieszę z takiego odzewu i te konkursy, na pewno to nie koniec konkursów. Kiedyś w miarę rozwoju tego kanału na pewno, jeśli będę uczestniczył, może kiedyś się w końcu uda w jakiegoś typu tego rodzaju eventach, to jakieś tam upominki na pewno dla was będę miał. Dobra, moi kochani, i teraz przechodzimy do tematu tytułowego. Nie wiem jeszcze, jak go nazwę, bo nagrywam ten komentarz przed nazwaniem filmu, ale wiem, o czym chcę mówić. Także, słuchajcie, nie wiedziałem, jak zacząć wam o tym opowiadać. Nie chcę, żeby zrozumiano mnie źle, że Battlefield 3 umiera, bo nie umiera, wciąż wiele osób w niego gra, ale to nie jest ten sam Battlefield, co jeszcze nawet 2 miesiące temu. Słuchajcie, pojawiło się bardzo, ale to bardzo dużo, ostatnio to zauważyłem, takich w cudzysłowie niedzielnych graczy. Nie to, że ja jestem profesjonalistą, bo nie. Chodzi mi po prostu o to, że gram w tego Battlefielda od początku i znam zasady tej gry. Umiem w nią grać na tyle, że znam mechanizmy, jakimi ona się kieruje. Wiem, co mam robić w danej grze. Niestety muszę wam powiedzieć, że w ciągu ostatnich tygodni, kiedy grałem, czy to w helikopterze to jest nagminne, słuchajcie. W helikopterze to jest nagminne z tego prostego powodu, że no po prostu ja pierdzielę, wchodzę na serwer i wyobraźcie sobie, że w przeciwnej drużynie bardzo często zdarza się, że na przykład najwyższym, brawo Rocket, pięknie to było trafione tak przy okazji, że najwyższym poziomem w drużynie przeciwnej jest na przykład poziom 45 albo 30. Oczywiście są tego plusy, bo <laughs> łatwiej takich ludzi zabijać. Oczywiście wiemy, dlaczego się tak dzieje. Dlaczego się tak dzieje? No słuchajcie, moim zdaniem niektórzy ludzie po prostu przygotowują się już do Battlefielda 4. Niektórzy ludzie mogą rezygnować z Call of Duty. Podejrzewam, że wiele graczy Call of Duty będzie przechodziła na Battlefielda 4 i chcą po prostu spróbować się w tym Battlefieldzie 3 jeszcze przed premierą. Ja to wszystko świetnie rozumiem, nie ma z tym najmniejszego problemu. Ale kiedy latam <laughs> i słuchajcie, w jednym meczu o obłożeniu ticketów 200% potrafi we mnie wlecić jet 5 albo 6 razy, <laughs> to jest to po prostu nieznośne. No po prostu gra się naprawdę momentami niefajnie. I mówię tutaj o podbojach, bo jeśli już tam latam, to głównie na tych podbojach. Szczerze mówiąc, teraz jest ten hype na GTA 5, który rozumiem, gra jest podobno bardzo, bardzo fajna. Ja tą grę kupię, ale nie będę nagrywał singla z niej, chyba że zrobię sobie takie, wiecie, śmieszne jakieś scenki, śmieszne kompilacje. Może zobaczymy, jak to będzie z moim czasem. Postaram się nagrywać multiplayera z tego GTA 5. Wiem, że będzie dużo fajnych możliwości, jeśli chodzi o robienie jakichś swoich gangów, zapraszanie panienek i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Ale problem jest też taki teraz, że jak wiecie po mnie, ja bardzo często gram ze znajomymi na VoIPie po prostu. W grupie sobie siedzę, gadamy sobie na lajcie, gadamy, rozmawiamy, latamy, zabijamy, jest zajebiście. Teraz, jeśli moich znajomych jest 25 online, to kiedyś z tych 25, 16 grało w Battlefielda 3, <laughs> teraz ta liczba oscyluje wokół 3-4. Nie jest to oczywiście znak, że Battlefield 3 umiera. Tutaj mój błąd, możecie zauważyć, kardynalny błąd, zdecydowanie za późno podniosłem dziób, no połasiłem się na tego killa po prostu. Tak jak mówię, nie jest to jakiś syndrom, że Battlefield 3 umiera, ale no po prostu gra się w niego mniej przyjemnie momentami, nie jest to na tyle zadowalające, rozumiecie, co mam na myśli, nie daje tyle przyjemności, tyle fanu, no bo jak tutaj mówić o przyjemności, kiedy latamy, fajnie się lata, wszystko w porządku, a po prostu no typek chyba po prostu ze zwykłego braku umiejętności i z braku ogarnienia tego jeta cały czas w nas wlatuje. Bardzo podobna sytuacja ostatnio miałem, no po prostu typki siedzą na respie i po prostu robią sobie jakieś gay party w czołgu. I tak to niestety teraz wygląda. No ale co poradzić, no. Jedna gra się kończy, teraz wszyscy czekamy na betę. I taka jest naturalna kolej rzeczy. Ja zapamiętam Battlefielda jako w zasadzie pierwszego FPS-a konsolowego, w którego potraktowałem naprawdę poważnie.
którego poznałem naprawdę wiele, wiele tajemnic, jeśli tak to można powiedzieć, czynników. I wiem, że mam naprawdę porządne, porządne podwaliny pod Battlefielda 4, który niedługo będzie wychodził. Aczkolwiek mam też taki dreszczyk niepewności, jak to będzie wyglądało, bo wiadomo, że latanie w Battlefieldzie 4 będzie zupełnie inne, słuchajcie, będzie zupełnie inne z tej prostej przyczyny, że na przykład na tej mapie takiej usłanej wyspami, w momencie, kiedy ten statek się rozbija, na tym statku jest do przyjęcia Centurion, pseudo-Centurion. Ten statek jest mniej więcej po środku. Także słuchajcie, latać będzie, wydaje mi się, może nie ciężej, ale trzeba będzie się naprawdę przestawić na inną priorytetyzację celów, bo podejrzewam, że będziemy mieli do dyspozycji te takie małe, popierdalające działka AA, które są na przykład na mapach z dodatku tego takiego dużego, na przykład pancerna tarcza, czy tego typu inne rzeczy. No i będzie inaczej. Trzeba będzie zdecydowanie więcej, moim zdaniem, poświęcić uwagi na teamplay, chociaż mam nadzieję, że na początku, kiedy się dorwę do tej gry, zarówno do bety, jak i później do pełnej wersji, którą też na początku kupuję na Xboxa 360, to zdołam sobie wszystko poodblokowywać razem z Rocketem na tyle szybko, aby później już było łatwiej, jeśli chodzi o walkę, czy to z igłami, czy to nie z igłami i tak dalej, i tak dalej, bo niestety będzie ciężej też o tyle, że zdecydowanie więcej możliwości piechota będzie miała na ściągnięcie nas. Między innymi będą te takie pseudo naprowadzane rakiety, które coś na kształt Bad Company 2. Coś na kształt Bad Company 2, gdzie wiązką sterujemy po prostu rakietą, która już jest w powietrzu, tak samo jak będą te słynne pistoleciki z czujnikami, które przylepiają się do pojazdu i potem po prostu wystrzeliwuje się rakietę i jest po tym pojeździe. Także na pewno trzeba będzie zdecydowanie więcej uwagi na to latanie dawać. No i co poradzić. Tutaj macie fajny myk przy okazji tego, co Rocket czasami robi, kiedy się naprawiamy. Po prostu przesuwa się całkowicie, wypuszcza przy okazji się, puszcza się przy okazji, wypuszcza, puszcza <laughs> TV-kiem i leci sobie na cel spokojnie, a ja go w tym czasie spawam. No i tak, moi kochani, także nie, że Battlefield 3 się kończy, ale na pewno gra się troszkę popsuła przez te wszystkie nowe postacie, jeśli tak to można powiedzieć, które w tą grę grać zaczynają. Tutaj chciałem, kuźwa, tego roadkilla zebrać, ale niestety mi się nie udało. Także jeszcze co do gameplayu tutaj, w tym momencie wiem, że pamiętam to, Rocket chciał zasugerował, żebyśmy może udali się troszkę w głąb mapy, bo tam było parę ludzi do zabicia, ale jak widzicie, ta mapka, szczególnie z tej strony, ma to takie delikatne wzniesienie przy respie, co naprawdę pozwala, to jest w zasadzie jedyne miejsce, które pozwala tak naprawdę na uniknięcie lokowania, na uniknięcie namierzania przez te wszystkie igły, srigły, javeliny i tym podobne rzeczy. Jeszcze taka jest takie miejsce delikatnie po bokach, zdecydowanie po bokach na obrzeżach mapy. I to są w zasadzie jedyne miejsca. Jeśli coś was na tej mapie namierza, to spierniczać, gdzie pieprz rośnie. Oczywiście, jeśli nie uda się tego zagrożenia na początku zlikwidować. Także moi mili, mam nadzieję, że gameplay wam przypadł do gustu. Jeszcze raz przypominam wam o tym konkursie, do którego on tam trwa do 25 chyba, już sam nie pamiętam. Jeśli nie wzięliście w nim udziału, to zapraszam was do wzięcia udziału w tym konkursie. Tak jak mówię, niedługo będę kupował sobie to chyba to GTA, ale tak jak mówię, raczej tylko dla multika. No i co? I wyczekuję bety Battlefielda 4 i jak tylko beta Battlefielda 4 się pojawi, to zaczynamy nagrywać Battlefielda 4. Zaczynamy expić, rapić i robić wszystko to, mam nadzieję, co fajnie nam wychodzi w trójce, żeby te materiały były dla was jeszcze bardziej ciekawsze i jeszcze bardziej entertainingowe. Ha, ja jestem światowy. Powiedziałem coś po angielsku w materiale. Dobra, moi mili. Gameplay dobiega końca, jeszcze dosłownie kilkadziesiąt sekund. Ja się z wami już teraz żegnam. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnym materiale. Siema!